Rodziną.
Nie oczekiwałam, że rzuci mi się od razu na szyję.
Między 17-latką a córką kobiety rodzi się konflikt.
Laura mnie nie znosi i wolałaby, żebym się od was wyniosła.
W domu Alicji zaczynają ginąć rzeczy.
Widziałaś je może?
Nie.
Na pewno wszędzie ich szukała.
Spędzę najbliższe dni z moją macochą i to jest koszmar. Jest strasznie, mamo.
No to mi pomóż.
Jak?
No skłóć ich.
Moja firma bankrutuje. To nasze ostatnie luksusowe wakacje.
Od kiedy wiesz?
Od paru tygodni.
Wiedziałam. Ona się relaksuje. Nie sama. Jesteś taka sama jak moja matka.
Naprawdę uważasz, że sypiam z Marcelem? Tobie chyba słońce zaszkodziło.
Nowy serial codzienny. Wycieczkowiec. Dziś o 20 w siódemce.
Super oferta tylko teraz w KFC. Megabox 5 za 20. Wybierz swoje ulubione produkty. Cheeseburger, longer, wielka dolewka i pyszne dodatki tylko za 20 zł. Tylko w KFC.
Kiedy życie niespodziewanie podsuwa ci kostkę czekolady Wawel, odkrywasz wyższy poziom czekoladowego doznania. A kiedy ona rozpływa się w ustach, ty rozpływasz się w tym królewskim doznaniu. Czekolada Level Wawel.
Mega okazje do minus 50% na Allegro Black Weeks. Tysiące produktów teraz w niższych cenach we wszystkich kategoriach. Ty też nie oprzesz się Allegro Black Weeks. Jak tak, to Allegro.
Hej!
Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D3. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Tydzień płytek w Leroy.
W tym tygodniu wjeżdżają płytki na grubo,
bo tylko do niedzieli zwracamy 100 zł na kupon w klubie za każdy wydany 1000 na glazurę i gresy.
No i kto by nie wstąpił na taką promkę? No to raz, dwa na tydzień płytek do Leroy.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Złociutki, nie wstydzimy się. Zapraszam na fotelik. Oj, coś te włoski takie klapnięte.
Myję je 100 razy dziennie, one znów przetłuszczone.
Tniemy na jeża.
Chłopie, chwila. Jeża to ty zostaw w lesie. Jest prostszy sposób. Zmień swój szampon na DX2 przeciw przetłuszczaniu. DX2 likwiduje przetłuszczanie się skóry głowy i włosów. Wzmacnia cebulki i chroni włosy przed wypadaniem.
To co? Strzyżemy?
Zapuszczamy, stawiam na DX2.
Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj przetłuszczanie się włosów.
Zapomnij o wszystkim, Bruce. Wystarczy jedno kliknięcie.
Jesteś arcydziełem.
Zbuduj swoje szczęśliwe miejsce.
Lindor. Dzieło Lindt Maître Chocolatier. Zniewalająco aksamitna pralinka. Z pralinkami Lindor święta są jeszcze bardziej magiczne. Podaruj chwilę przyjemności na święta z Lindor.
W autobusie na skuter. Zainspiruj się do zmian i weź pożyczkę do 250 tysięcy złotych w banku PKO SA, tym z żubrem. Szybko i wygodnie, online lub w placówce. RRSO 10,99%. Bank PKO SA.
Łap okazję Amazon Black Friday. Okazję na elektronikę, produkty do domu, zabawki i nie tylko. Oszczędzaj do 30% podczas Black Friday Week na Amazon.pl. Tylko do 2 grudnia.
Black Days w Agacie. 20 rat 0% albo tysiące produktów aż do 30% taniej. Na przykład setki dywanów aż 30% taniej. I meble kuchenne Kubik dokładnie 20% taniej.
Kiedyś zabezpieczenie płatności było bardzo, bardzo skomplikowane. Ale człowiek ery Blika bezpieczne płatności ma zawsze pod ręką. Świadomie zatwierdza transakcje swoim odciskiem palca. Blik. Żyj bardziej bezpiecznie.
Nowe orzeszki?
Felix Fusion.
Fiu, fiu. Połączenie orzeszków ziemnych Felix i intensywnych przypraw daje zniewalający smak. Felix Fusion. Idealne połączenie orzeszków i intensywnego smaku.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Marzysz o tym, żeby ktoś dbał o zdrowie Twoich włosów za Ciebie? Teraz to możliwe dzięki inteligentnym urządzeniom Philips Sense IQ, które automatycznie dostosowują temperaturę do potrzeb Twoich włosów. Więc możesz suszyć, prostować i kręcić loki, chroniąc je przed uszkodzeniem zbyt wysoką temperaturą. Chowaj naturalne nawilżenie włosów z serią Philips Sense IQ, a Twoje włosy będą czuć się świetnie. Innovation and You. Philips.
Lidl. Najtańszy.
Tak, wśród sklepów badanych w Polsce przez ASMSFA to właśnie Lidl jest najtańszy. W październiku Lidl najtańszym sklepem spożywczym. Tak, Lidl najtańszy.
To sprawia, że liderem niskich cen jest Lidl.
Lepiej mieć więcej zabawek czy mniej? Lepiej mieć więcej za mniej. Tylko teraz w Pepco kupuję 3 zabawki znanych marek, a płacę tylko za 2. Spiesz się i korzystaj do woli. Święta tak jak chcę. Pepco. Święta niskich cen.
Jak skłócimy społeczeństwo?
Ci, co się szczepią, to foliarze.
Damy zmyślone przykłady jakichś powikłań.
A szczepionka na HPV powoduje
bezpłodność.
Bezpłodność! Nie szczep się.
Tak powstaje dezinformacja. Nie przekazuj, sprawdź źródło, zgłoś. nask.pl dezinfo.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków AA Technologia wieku 5 Repair do pielęgnacji skóry dojrzałej.
Sponsorem programu jest dystrybutor suplementu diety Duofem na łagodzenie objawów menopauzy. Duofem.
Sponsorem programu jest producent Polopiryny Kompleks, leku na objawy przeziębienia i stan zapalny.
W poprzedniej części 37-letnia pielęgniarka Alicja Tokarska dowiaduje się o tragicznej śmierci Niny, swojej najlepszej przyjaciółki z czasów szkolnych.
Nawalony kierowca jechał stówą przez miasto.
Alicja wspomina, że jej przyjaciółka miała kiedyś romans z żonatym mężczyzną.
Zawinął się, jak tylko dowiedział się o ciąży.
Na pogrzebie Niny kobieta spotyka jej córkę.
Pewnie mnie nie pamiętasz. Byłaś kiedyś u nas. Nie tolerujemy kłamstwa i szanujemy cudzą własność.
Julia ucieka z domu.
Ala, to jeszcze nie wszystko.
Jak skrywana tajemnica wpłynie na życie rodziny?
Popełniłam błąd, przyjmując ją pod nasz dach.
Specjalnie na święta Lindt Maître Chocolatier stworzyli wyjątkowego misia Lindt Teddy z zawieszką w kształcie serduszka.
Rozkoszuj się magią świąt z czekoladowym misiem Teddy i kalendarzem od Lindt. Jak chcę spędzić wieczór? Leniwie czy aktywnie? Mój hit na teraz to piżamy dla dzieci od 12 zł, dla dorosłych za 40 zł i ten miękki koc też za 40 zł. Święta tak jak chcę. Pepco. Święta niskich cen.
Reme. Piękno jest w tobie.
Poznaj jego smak. Reme. Piękno to blask, który płynie z wnętrza.
Piękno to harmonijna kompozycja.
Jak Reme, kolagenowa formuła piękna. Najlepiej przebadany kolagen Verisol w wyjątkowych smakach.
Twoja skóra jest odżywiona i elastyczna.
Włosy mocne i lśniące, a zmarszczki? <laughs> Reme. Kolagenowa formuła piękna.
Co minutę Lidloteria prezentowa rozświetla Polskę. Tak, co minutę do wygrania karta podarunkowa na zakupy w Lidlu. A codziennie wyjątkowy prezent. Termorobot MC Smart. Konsola do gier PlayStation. Laptop MacBook. Lub projektor Samsung. Zrób zakupy w Lidlu za minimum 99 zł i zarejestruj zachowany paragon na lidloteria.pl. Bo nawet co minutę czeka szansa na wygraną. Wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Świąteczna wieczerza jest już bardzo blisko. Najlepsze życzenia składa Wam Trawisto. Niech świąteczna radość w sercach Wam zagości. Niech kolacja minie bez dolegliwości, bez uczucia pełności. Możecie jeść wszystko, bez ciężkości, bez gazów. Po to jest Trawisto. I niechaj każdy dobrze zapamięta. Trawisto, by wszystko dobrze trawić w święta. Trawisto i trawisz to.
Tani weekend w Biedronce zbliża się, a promocji co niemiara już czekacie.
W ten piątek i sobotę polskie jabłka na wagę Jonagold 2,79 za kilogram. Do tego łopatka wieprzowa bez kości Kraina Mięs 13,99 za kilogram. A po wyświetleniu oferty w aplikacji 8,45 oraz kawa rozpuszczalna Nescafe Classic. Opakowanie 200 gramów 17,99 za słoik. A wszystkie produkty Persil. Drugi tańszy produkt 70% taniej. Biedronka.
Złociutki, nie wstydzimy się. Zapraszam na fotelik. Oj, coś te włoski takie klapnięte.
Myję je 100 razy dziennie, one znów przetłuszczone. Tniemy na jeża.
Chłopie, chwila. Jeża to ty zostaw w lesie. Jest prostszy sposób. Zmień swój szampon na DX2 przeciw przetłuszczaniu. DX2 likwiduje przetłuszczanie się skóry głowy i włosów. Wzmacnia cebulki i chroni włosy przed wypadaniem.
To co?
Strzyżemy?
Zapuszczamy, stawiam na DX2.
Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj przetłuszczanie się włosów.
Niewyspanie usypia twój potencjał? Wypróbuj Sentino. Jedna tabletka Sentino to dobry sen nawet do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapniesz mnie? Coraz mniejsze te emki robią.
Chyba za dużą wagę przywiązujesz do rozmiaru.
Łatwo ci mówić, bo wyszczuplałaś. To po to bierzesz ten swój Hepaslimin?
Nie, nie po to. Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspomaga pracę wątroby.
Ale jeszcze wspiera metabolizm tłuszczu i prawidłową masę ciała.
To tylko taki dodatek.
Dodatek na wagę złota. Od dzisiaj biorę Hepaslimin.
No to od razu lepiej weź Eskę.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i szczupłą sylwetkę.
Ona ma coś na oku. On wie, co zgarnąć. One to dopadną, bo łowcy okazji kochają Black Week w Lidlu. Przez cały tydzień setki produktów aż do 70% taniej.
Już od piątku automatyczny ekspres DeLonghi lub Zelmer aż 300 zł taniej, tylko 1199 zł. Airfryer 32% taniej, już za 169 zł. A myjka ciśnieniowa tylko online 30% taniej, 461,30.
Dlatego w Black Week zakupy robię w Lidlu.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozinę Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie w ogóle potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
W tym roku przygotuję najfajniejsze święta dla bliskich.
Z Vivusem twoje święta będą takie, jak chcesz. Szybka i prosta pierwsza pożyczka do 3000 na vivus.pl. Oddajesz tyle, ile pożyczasz dopiero w styczniu.
Wow. Vivus.pl.
RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Bourjois prezentuje nawilżającą esencję Healthy Mix. Dodaj skórze zdrowego blasku dzięki esencji z perełkami pigmentu wyrównującej koloryt skóry. Wypróbuj nową nawilżającą esencję Bourjois Healthy Mix.
Black Days w Agacie. 20 rat 0% albo tysiące produktów aż do 30% taniej. Na przykład wybrane kolekcje mebli Forte aż 30% taniej. I te materace w różnych rozmiarach też dokładnie 30% taniej.
Tato, a wiesz, że na produktach mogą być dwa różne oznaczenia przydatności do spożycia?
Tak?
Spójrz, na mleku jest należy spożyć do. Po tym terminie nie powinieneś go już spożywać.
A tutaj?
A na makaronie najlepiej spożyć przed.
No ale to nie to samo?
Tato, to dwa różne oznaczenia. Po tym terminie produkty nadal mogą być dobre. Sprawdź tylko ich wygląd, zapach i smak.
Zwracaj uwagę na oznaczenie dat, żebyś nie wyrzucał dobrej żywności.
Życie potrafi zaskoczyć.
Moja żona szuka partnera do gorącego seksu.
Kradniesz biżuterię mamy? Gdzie są pierścionki?
Dlaczego dwudziestolatek zadaje się z panią po 60?
Dyskrecja to moje drugie imię.
Przecież taki testament można spreparować.
Jedna chwila zmienia wszystko.
Ktoś mnie okradł.
Kto na tej sytuacji zyskuje najbardziej?
Chciałaś mnie oszukać.
Natalia została porwana.
Co takiego?
Nowe odcinki Zagadki losu. Od poniedziałku do piątku o 17:55 w Siódemce.
Każdą sobotę przed południem w TVN7 Talk Show Mówię Wam, a w nim zabieram Was do gwiazd, ikony show biznesu, gorące tematy i najnowsze trendy. Obejrzysz Dzień Dobry TVN, potem przełącz się na siódemkę i oglądaj Mówię Wam. Do zobaczenia.
Nowy odcinek. Mówię Wam. Jutro o 11:25 w Siódemce.
W poprzedniej części 37-letnia pielęgniarka Alicja Tokarska dowiaduje się o tragicznej śmierci Niny, swojej najlepszej przyjaciółki z czasów szkolnych.
Co takiego?
Nawalony kierowca jechał stówą przez miasto.
Alicja wspomina, że jej przyjaciółka miała kiedyś romans z żonatym mężczyzną.
Zawinął się, jak tylko dowiedział się o ciąży.
Reme. Piękno jest w tobie.
Poznaj jego smak. Reme. Piękno to blask, który płynie z wnętrza.
Piękno to harmonijna kompozycja.
Jak Reme, kolagenowa formuła piękna. Najlepiej przebadany kolagen Verisol w wyjątkowych smakach.
Twoja skóra jest odżywiona i elastyczna.
Włosy mocne i lśniące, a zmarszczki? <laughs> Reme. Kolagenowa formuła piękna.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa i ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Święta to czas dzielenia się radością. W Lidlu od lat wspieramy Caritas oraz Banki Żywności, którym przekazaliśmy blisko 10 milionów złotych. Weź udział w zbiórkach żywności w naszych sklepach już w ten weekend. Pomagajmy razem, by każdy miał wymarzone święta Bożego Narodzenia. Lidl.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczyny infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Mamusiu kochana, powiem ci na uszko, że cię bardzo kocha, to moje serduszko. Słyszysz? Ono bije cicho, cichuteńko. Kocham cię, mamusiu, kocham cię, mateńko. Pozdrawiam wszystkie mamy, pomagajmy.
Pomagam 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
To może być naprawdę piękna zima. Szyb skrobanie, odśnieżanie, z soli drogowej oczyszczanie. Nie chcemy wam tego odbierać. Ale jeśli wśród was znajdują się wariaci gotowi, by zrezygnować z tych atrakcji, to proszeni są o kontakt z Rajem na goldenmedia.tv/pl/castingi. Hotel Paradise. Taka tam opcja na zimę.
Tato, a wiesz, że na produktach mogą być dwa różne oznaczenia przydatności do spożycia?
Tak?
Spójrz, na mleku jest należy spożyć do. Po tym terminie nie powinieneś go już spożywać.
A tutaj?
A na makaronie najlepiej spożyć przed.
No ale to nie to samo?
Tato, to dwa różne oznaczenia. Po tym terminie produkty nadal mogą być dobre. Sprawdź tylko ich wygląd, zapach i smak.
Zwracaj uwagę na oznaczenie dat, żebyś nie wyrzucał dobrej żywności.
A dlaczego twój rosół jest taki pyszny?
Dzięki Lubeli pięciojajecznej.
Wolne, wolne kury, wielkie, wielkie jaja, pyszny, pyszny rosół, bo lepszy makaron.
Lepsze jaja, lepszy makaron.
Hej! Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D3. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Sprawdź mega promocję do minus 50% na Allegro Black Weeks.
Złociutki, nie wstydzimy się. Zapraszam na fotelik. Oj, coś te włoski takie klapnięte.
Myję je 100 razy dziennie, one znów przepuszczone. Tniemy na jeża.
Chłopie, chwila. Jeża to ty zostaw w lesie. Jest prostszy sposób. Zmień swój szampon na DX2 przeciw przetłuszczaniu. DX2 likwiduje przetłuszczanie się skóry głowy i włosów. Wzmacnia cebulki i chroni włosy przed wypadaniem.
To co? Strzyżemy?
Zapuszczamy, stawiam na DX2.
Zmień swój szampon na DX2 i powstrzymaj przetłuszczanie się włosów.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy.
Gripex działa. I ja działam.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W pracy mam kontakt z tysiącami ludzi. O tej porze roku bywa różnie. A ja biorę tabletki Rutinacea Max D3 i jestem cały czas zdrowa. Przypadek? Nie sądzę.
Rutinacea Max D3 zawiera 2 razy więcej rutozydu oraz wysokie dawki substancji wspierających odporność, witamin C i D oraz cynku i selenu.
Pani to ma zdrowie.
Biorę Rutinacea. Nie chcę zdawać się na przypadek.
Rutinacea Max D3. Odporność na potęgę. Numer 1 w Polsce.
Przypadek? Nie sądzę.
Niektóre rzeczy kończą się, gdy najbardziej ich potrzebujesz. Dzięki Regina najdłuższy ręcznik jedno jest pewne, te chłonne ręczniki wystarczą na dłużej.
Na program zaprasza sponsor Wkruk, właściciel salonów i sklepu internetowego wkruk.pl.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego Amazon.pl i dostawca pakietu Amazon Prime.
Ten taśmociąg jest jak pociąg, a ja mam pociąg do grubych żartów i w sumie może nawet do wiersza. Jedzie paczka z daleka, ktoś na paczkę tę czeka. A najlepsze jest to, że moje szalone pomysły też zostały posortowane i wrzucone do paczek. I mam nadzieję, że trzy nasze drużyny sobie z nimi poradzą. Jadę do nich. Dla Ślązaczek, tancerzy i ratowników to ostatnia szansa na zdobycie upragnionych punktów, które mogą dać im zwycięstwo w naszej gadżeciarskiej rozgrywce. A to nie może przejść bez echa, więc...
Dzisiaj zrobię prawdziwy hałas.
Halo Polsko, wjeżdżamy na ostatnią prostą! Już za moment drużyny będą węszyły, niuchały i sprawdzały to, co dla nich dzisiaj przygotowałem. Kto trafi w dziesiątkę, a kto